Siema, z tej strony Netrox, a dzisiaj jest kolejny odcinek z Undertale. No i wiem, zanim jeszcze pójdziemy dalej normalną ścieżką, to wiem. O, witam. Okej, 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 okej. Byłem spragniony, więc przyszedłem z wodospadu, żeby się tutaj czegoś napić. Okej, w sumie, w sumie to jest wodospad, więc nieważne. Tralalala, jestem człowiekiem z rzeki. A może jestem kobietą z rzeki? Nieważne. Kocham płynąć moją łódką. Chciałbyś ze mną popłynąć? Chcesz płynąć? Tak. Gdzie powinniśmy dzisiaj pójść? Do waterfallu. Do wodospadu. Nieważne. Więc ruszajmy. Um, <clears throat> więc lecimy. Um, będziemy teraz lecieć. La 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 la. Nie chodź za domami innych ludzi. Mógłbyś zostać pomylony za kosz na śmieci. Lecimy dalej z fabułą, tylko że musimy się cofnąć, żeby iść dalej. Znaczy nie musimy się cofnąć, żeby iść dalej, możemy po prostu iść dalej, dalej, dalej. E, przyjdź czasami. Tralalala. E, jesteśmy tutaj. Do tego kolesia. A nie może, teraz um, on to jest niepotrzebne. I pamiętacie to miejsce u Napstabluka? E, po prostu tutaj jest dom Undyne. No, fajna muzyka. Nie wydaje mi się, żebym kiedyś ją, ją usłyszał. Oho! Człowiek tutaj przyszedł. Jesteś gotowy, żeby um, spędzić czas ze mną i z Undyne? Mam plan, żeby sprawić, żebyście byli najlepszymi przyjaciółmi. Będziesz, e, z, e, pobędziesz z nimi? No, jasne. Okej, stój za mną. Psst. Um, na pewno jej to daj. Uwielbia to. <clears throat> Cześć, Papyrus. Jesteś gotowy na swoją super prywatną, e, na swój super prywatny trening jeden na jeden? No pewnie, że jestem. I przyniosłem ze sobą przyjaciela.
Cześć. Cześć. Nie my... Nie... E, nie wydaje mi się, że wcześniej się widzieliśmy. E, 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 czemu wy dwoje nie wejdziecie do środka? No, Papyrus podekscytowany. Proszę, Undyne. Mój kolega przyniósł ci prezent. A, dzięki. Ja um, położę to do innych. Więc jesteśmy gotowi, żeby zacząć? Ojejciu. Właśnie sobie przypomniałem. Muszę pójść do łazienki. Ehm, dobrze się bawcie. Okej, wyleciał za okno. Hmm. Więc czemu ty tu jesteś? Żeby nacieszyć się swoim zwycięstwem? Żeby mnie zdołać jeszcze bardziej? Czy to o, czy o to ci chodzi? Nie. Więc czemu tu jesteś? Hm. Czekaj, rozumiem. Wydaje ci się, że będziemy razem przyjaciółmi, co nie? Tak? Tak. Naprawdę? Jak uroczo. Akceptuję twoją prośbę. Bądźmy razem przyjaciółmi w polu przyjaźni. Nie. Czy... Czemu miałabym być przyjaciółmi z tobą? Jeśli nie pamiętasz... Jeśli nie byłbyś moim em, gościem, to już by ciebie tutaj nie było. Jesteś przeciwnikiem marzeń i snu wszystkich. Nigdy nie będę twoją przyjaciółką. A teraz idź sobie z mojego domu. Ojejciu. Jak szkoda. Myślałem, że Undyne będzie mogła być, będzie mogła być z sobą przyjaciółmi. Ale zgaduję, że um, jej nie doceniałem. Nie, że za bardzo ją doceniałem. Po prostu nie jest za dobra, żeby podjąć to wyzwanie. Wyzwanie? Co? Papyrus, czekaj chwilę. Kurde. On myśli, że nie mogę być sobą przyjaciółmi? Hu, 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 jaki żart. Mogę być... Um, mogę zaprzyjaźnić się z takim loserem jak ty każdego dnia. Pokażę mu. Teraz słuchaj, człowieku.
Nie będziemy zwykłymi przyjaciółmi. Będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Sprawię, że będziesz mnie tak bardzo lubił, że nie będziesz mógł myśleć o nikim innym. Ho, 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 ho. To jest perfekcyjna zemsta. Czemu się tutaj nie rozgościsz? Pewnego czasu Alphys... E, przyjaciel? E, nie. E, pewnego razu e, przyjaciel Alphys e, tutaj przyszedł. Wszystko, co zrobił, to po prostu położył się na e, pianinie. I jadł e, winogrona. Tak naprawdę go nie lubię. Ale kocham e, sposób, w jaki żyje. Chcesz zobaczyć mój pokój? Ha! E, żadnych, żadnych nerdów. Cóż, może e, jacyś nerdzi. Nie mogę uwierzyć, że po prostu wyleciał przez to okno i tak normalnie. Normal, e, zazwyczaj udaje mu się wylądować. Em, ludzie są do bani, ale historia jest naprawdę fajna. I żeby to potwierdzić, ja pokazuję ci ten wielki miecz. Em, dawno temu e, ludzie e, mieli... Mm, em, posiadali miecze, którzy, które byli, które były dziesięć razy ich wielkości. Prawda? Nie będzie. Żeby jej nie zasmucić potem. Heh, wiedziałam! Kiedy pierwszy raz to widziałam, e, kiedy pier- po raz pierwszy to słyszałam, od razu chciałam mieć taki miecz. Więc e, ja i Alf- Alfie zbudowałyśmy razem wielki miecz. E, ona ogarniała wszystkie techniczne rze- rzeczy. Jest mądra, co nie? Jest. Usiądź. Um, komfortowo się czujesz? E, dam ci coś do picia. E, wszystko e, przygotowane. Co byś chciał? Hej, nie wstawaj! Jesteś gościem, więc usiądź i ładnie patrz. E, em, czemu po prostu nie wskażesz to, co chcesz? Możemy użyć włóczni. Czy ty wskazujesz na mnie?
To jest e, cukier do herbaty. Nie dam ci... Przecież ja dam ci kup, e, kubka cukru. Czy, wygląd, czy wyglądam jak kobieta, która sprzedaje lody? Czy ludzkie kobiety, które sprzedają lody, terroryzują ludzkość e, ze swoimi e, e, włóczniami zrobionymi z energii? E, czy ich, e, czy ich piosenki przynoszą zagładę? Czy to prawda? Tak naprawdę to nie, ale dobra. Co? Naprawdę? To rządzi! A, e, napój słodzony. Tak naprawdę, e, jak nawet e, na niego wskazałeś, to i tak nie wyglądasz e, szczęśliwie. Um, ha, wszystko okej. Też myślę, że napoje słodzone nie są um, dobre. Grzybieją. Nie. Niszczą ci zęby. Niszczą ci umysł. Ni- em, niszczy twoją żądzę walki. He? Czemu ją mam? O, jak fajnie wygląda. <laughs> O, chciałbyś trochę kakao? E, gorącej czekolady? E, czekaj, czekaj. Właśnie sobie przypomniałam. To pakowanie jest puste. E, zapomniała, e, przestałam je kupować, ponieważ zawsze było i będę musiał to napisać sobie na kartce. Znaczy, dam to w, w postprodukcji. Po prostu muszę sobie napisać na kartce, co to oznacza. Znaczy nie to, że co to oznacza, tylko że będę musiał to potem w postprodukcji dodać. Um, Asgore ciągle um, miał pianki utknięte w jego brodzie. Uwierz mi. E, uwierz mi, z miłą chęcią dałabym ci sto mieczy do połknięcia. Jeśli nie byłbyś moim kochanym gościem. Lodówka? Chcesz mieć całą lodówkę? Nie. Herbata. Herbata, a? Już, już ci ją robię. Zajmie to chwilę, żeby woda zaczęła wrzeć.
E, przepiękny dźwięk. Okej, wszystko gotowe. Um, proszę. Uważaj, jest gorące. Nie jest aż takie gorące. Już pij. Um, wziąłeś łyczek herbaty. Jest parzące. Ale e, poza tym jest całkiem dobre. Całkiem dobre, co nie? Um, wszystko co najlepsze dla mojego um, drogiego przyjaciela. Hej. Wiesz, to trochę dziwne, że wybrałeś tą herbatę. Herbata ze złotych kwiatów. To ulubiony typ e, herbaty Asgora. Tak naprawdę, kiedy o tym myślę, trochę mi go przypominasz. Obaj jesteście totalnymi... Um, wiem, co to znaczy. Obaj jesteście totalnymi mazgajami. Tak jakby. Wiesz, kiedyś byłam um, naprawdę pewna siebie. E, pewnego razu, żeby dowieść tego, że jestem najsilniejsza, próbowałam walczyć ze Asgorem. Um, daję nacisk na próbowałam. Nawet nie mogłam go uderzyć ani razu. I e, co najgorsze, e, cały czas nie chciał ze mną dalej walczyć. Czułam się um, obniżona? Nie. E, czułam się źle. Potem e, mnie przeprosił i powiedział coś dziwnego. Przepraszam, ale czy chcesz wiedzieć, jak mnie pokonać? Powiedziałam tak. I od tego czasu zaczyna, e, mnie trenował. Pewnego dnia podczas em, treningu wreszcie go e, pokonałam. Czułam się naprawdę źle. Ale e, ciągle się śmiał. E, nigdy nie widziałam kogoś, kto był e, tak bardzo dumny że, z powodu takiego, że skopała mu tyłek. Nieważne. E, to długa historia. Ale dalej mnie trenował. I teraz ja, i teraz ja dowodzę Strażą Królewską. Więc teraz to ja uczę innych e, matołów. Przepraszam za przeproszenie, matołów, żeby walczyć. Jak na przykład Papyrus.
Ale, um, żeby być szczera, um, nie wiem, czy... Nawet nie wiem, czy bym pozwoliła Papyrusowi dołączyć do Straży Królewskiej. E, nie mów mu to. E, nie powiedz mu o tym. On jest po prostu... To nie jest tak, że on jest słaby. Jest... No, tak naprawdę to jest nawet całkiem mocny. E, tylko po prostu... E, on jest za bardzo nieszkodliwy i miły. Chodzi mi o to, że... Um, chodzi mi o to, że... Słuchaj. On, on miał ciebie złapać. I po jakimś czasie zaczął być e, twoim przyjacielem zamiast złapania ciebie. Nigdy nie mogłabym go wysłać na pole bitwy. Zostałby rozerwany na e, małe, śmiejące się kawałki. Do tego e, zaczęłam uczyć go, jak e, gotować zamiast jak walczyć. Więc mógłby zrobić coś innego ze swoim życiem. O, przepraszam. E, tak długo e, gadałam. E, już masz herbaty, co nie? E, dam ci trochę więcej. Czekaj sekundę. Papyrus. Jego lekcja gotowania. Miał teraz mieć lekcję gotowania w tym momencie. Jeśli o, jego tutaj nie ma, będziesz musiał mieć tą lekcję za niego. Um, no właśnie. Nic nie połączyło mnie i Papyrusa bliżej niż gotowanie. Co znaczy, że będę musiał, e, musiała dać mu two... E, by, to znaczy, że będę musiała dać tobie jego lekcję. Będziemy jeszcze lepszymi przyjaciółmi niż kiedykolwiek mógłbyś sobie to wyobrazić. <laughs> um, jesteś przestraszony? Będziemy najlepszymi przyjaciółmi. <laughs> Zacznijmy z sosem. Um, wyobraź sobie, że te warzywa są nad e, twoimi najgorszymi wrogami. Teraz rozwal je swoimi pięściami. E, jak bardzo będziesz e, rozwalał te warzywa? E, mocno czy słabo? Mocno!
Um, pełną siłą e, uderzasz e, warzywa. Przewróciłeś pomidora. No właśnie, no właśnie. Um, <laughs> nasze serca się łączą przeciwko e, tym zdrowym e, ingredients, tym zdrowym e, składnikom. Teraz moja kolej. <laughs> E, po prostu włożymy to do miski później. Ale na teraz dodamy um, makaron. Um, makaron zrobiony w domu jest najlepszy. Ale po prostu kupiłam go w sklepie. Są najtańsze. Nga! E, po prostu włóż je do miski. E, jak je włożysz? E, z pełną siłą? Ostrożnie. Z pełną siłą. To jest lekcja gotowania. Włożyłeś... E, włoży, e, rzuciłeś do garnka, do garnka e, makaron tak e, mocno, jak e, możesz. Pudełko też wrzuciłeś. E, uderza o puste dno. No właśnie. Już się tym zajmuję. Okej, czas, żeby e, mieszać makaron. E, Im więcej mieszasz, e, tym lepszy będzie rezultat. Gotowy? Róbmy to. Mocniej! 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 Spokojnie! Uhuhu, o to chodzi. Um, Okej. Czas na ostatni krok. Um, podgrzej makaron. Um, pozwól, żeby um, ten piekarnik symbolizował twoją pasję. Niech twoje marzenia zmienią się w ogień. Gotowy? Jezu, to, to za chwilę się... To się za chwilę spłonie. Co ja robię? Czekaj, to jest za... gorące. A. Ojejciu. Um, już wiem, dlaczego Papelusz jest taki słaby w gotowaniu.
Więc co robimy później? Um, scrapbooking. To też będę musiał sprawdzić później. Um, jak to się pisze? Scrapbooking. Okay. Scrapbooking. Um, scrapbooking. Um, nie naszyjniki, tylko bransoletki przyjaźni. No. Kogo oszukuję? Naprawdę źle mi poszło, co nie? Um, nie mogę sprawić, żebyś mnie lubiał. Niektórzy ludzie po prostu nie lubią innych. Zrozumiem, jeśli w taki sposób, um, że mnie aż tak bardzo nie lubisz. Wszystko okej. Ponieważ jeśli nie jesteśmy przyjaciółmi, oznacza to, że mogę cię rozwalić bez żadnego stop, bez żadnego stopu. Byłam pokonana. Mój dom jest rozwalony. Nawet nie udało mi się cię, się z tobą zaprzyjaźnić. Koniec. Nie obchodzi mnie, czy jesteś moim gościem. Ostatni, ostatnia walka. E, to jedyny sposób, żeby odzyskać moją dumę. No dawaj. E, uderz mnie tak, jak, tak mocno, jak e, możesz. E, oszuk... E, nie oszukujesz, tylko udajesz, e, że uderzasz Undyne całą siłą. Co? To tyle? Nawet atakowanie z pełną siłą. Nawet nie możesz mnie skrzywdzić. Heh, wiesz co? Też nie chcę się uderzyć. Um, na początku po prostu cię nie lubiałam. Ale sposób, w jaki mnie teraz uderzyłaś, przypomniał mi e, o kimś, z kim kiedyś trenowałam. Teraz e, wiem, że nie jesteś jakimś słabym luzerem. Jesteś słabym luzerem z wielkim sercem. Tak jak on. Asgore oczywiście. Słuchaj, człowieku. Um, wydaje się, że ty i Asgore jesteś... musicie ze sobą walczyć. Ale znając go, on pewnie nie chce ze sobą walczyć. Porozmawiaj z nim.
E, jestem pewna, że będziesz mogła go... Że będziesz um, mógł po prostu pójść do domu. On ci pozwoli na to. Um, jakiś zły e, człowiek tutaj kiedyś wpadnie. I Asgore zabierze jego duszę. To ma sens, co nie? <laughs> Um, jeśli ty skrzywdzisz Asgora, ja zabiorę duszę, przejdę przez barierę i tak cię pobiję, że nic z ciebie nie zostanie. E, bo to są przyjaciele, co nie? Uhuhu. A teraz już wyjdźmy z tego płonącego domu. <laughs> Heh, to było fajne, co nie? Um, um, będziemy musieli ze sobą łazić częściej. Coś, nie wiem. Ale gdzieś indziej, tak mi się wydaje. W tym czasie um, pobędę z Papyrusem. Więc jeśli będziesz um, mnie potrzebował, będę w Snowdin, ok? O, jeśli będziesz potrzebował pomocy, zadzwoń do Papyrusa, ok? E, będziemy w tym samym ja będę w tym samym miejscu co Papyrus, będziemy mogli razem rozmawiać. Cóż, widzimy się później. Młocie. Wydaje się, jak tylko... Wydaje się, że tylko um, ogień tam mieszka. Wiecie, co ja bym zrobił? To mój dom. O, albo to był mój dom. Dopóki go nie podpaliliśmy. Ale, ale nie mogę powiedzieć, że nigdy wcześniej tego nie zrobiłam. Okej. To będzie to już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Słyszymy się w następnym. E, I kończąc na tym spokojnym widoku, ze spokojną muzyką. Po prostu mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i dzwoneczek, żeby zawsze dostawać powiadomienia, jak wrzucam filmy. Jak chcecie, to też um, udostępnicie ten film na Facebooku czy na innych e, social media i dodajcie ten film do ulubionych. Słyszymy się w następnym filmie i cześć!